Witam Państwa, Paweł Rakowski. E, jesteśmy w klasztorze pod wezwaniem świętego Maruna w miejscowości Annaya. Jest to klasztor znany na całym świecie, gdzie e, znajduje się grób świętego Charbela. Mm, Tutaj też pielgrzymka Radia Podlasie e, miała przed chwilą uroczystą mszę świętą. E, teraz pielgrzymi nawiedzają grób świętego, jak i też e, dokonują indywidualnych modlitw, e, zakupów e, i wsz- wszelkiego rodzaju innych e, intencji gdzieś, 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 gdzieś zawierzania e, przez świętego Charbela do Pana Boga. E, Dzisiejszy dzień był bardzo bogaty w geograficzne rozległości. Byliśmy, miejscowo- byliśmy w górach Szuf, jest to w południowym Libanie, czyli znowu przejechaliśmy przez Bejrut. E, Tam nawiedziliśmy miasto chrześcijańskie Dajr al-Kamar, jak i też e, później odwiedziliśmy zamek w Beit El Din. E, Jako że już jest to zwię- zwieńczenie e, pielgrzymki Radia Podlasie, m, chciałbym podziękować za e, przybycie do Libanu. Chciałbym zaprosić kolejnych chętnych słuchaczy radia m, i czytelników portalu Podlasie dwadzieścia cztery do Libanu.